Przechodzimy do zapowiedzianej rozmowy. Rafał Piotrowski jest z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Fajnie, że jesteś. Rzecznik Światowej Flotylli SUMUD, która zmierza do strefy Gazy z pomocą humanitarną. Myślę, że w tej rozmowie przejdziemy od ogółu do szczegółu, tak żeby opowiedzieć tym, którzy być może z jakiegoś powodu nie słyszeli o flotylli SUMUD jeszcze, choć tych wypraw na przestrzeni lat było sporo, ale uporządkujmy i zaktualizujmy, synchronizujmy naszą wiedzę. 24 statki wyruszyły w kierunku strefy Gazy.
Tak, jeszcze tylko mała poprawka. Nie rzecznik Światowej Flotylli SUMUD, tylko Global Movement to Gaza Poland, czyli grupy, która organizuje polską delegację na globalną flotyllę SUMUD.
Pardon.
Tak, wyruszyły 24 statki z Barcelony. Niestety w wyniku sztormu i uszkodzeń 5 z nich zostało zmuszonych do zawrócenia do portu w Barcelonie, ale już część z nich także została naprawiona i zmierza z powrotem do Tunisu. Plan obecnie jest taki, że z Tunisu, jeśli będą warunki, wypłynie flotylla po to, aby się spotkać z flotyllami, które wypłyną z portów we Włoszech i w Grecji, aby wspólnie utworzyć jedną dużą flotyllę, która przełamie blokadę Gazy.
Mhm. I płynie pomoc humanitarna. W jakiej postaci?
Tak, płynie pomoc humanitarna, wszystko to, co jest blokowane przez Izrael. Żywność, leki przede wszystkim, woda pitna, wszystko to, co po prostu Palestyńczycy potrzebują, ale nie mogą tego obecnie otrzymać.
Mhm. A jeżeli chodzi o delegację, kto konkretnie płynie?
Jest 10-osobowa polska delegacja, m.in. Patrycja Wieczorkiewicz, Franek Sterczewski, Omar Faris. Także to jest po prostu często zwykli ludzie. Jest Aga, która prowadziła wcześniej profil na Instagramie o krowie, której uratowała. To są po prostu zwykli ludzie, którzy przeciwstawiają się temu ludobójstwu, tej okupacji, tej blokadzie, którzy po prostu postanowili wziąć sprawy w swoje ręce, gdy widzą bezczynność naszych rządów wobec tej sytuacji. A przypomnijmy, dzisiejszego dnia już zginęło 11 Palestyńczyków, wczorajszego zginęło 52 i to jest tylko strefa Gazy. Na zachodnim brzegu zabito dwóch czternastolatków. Netanyahu ogłosił nakaz ewakuacji miasta Gazy. To się skończy masakrą i musimy jak najszybciej działać i musimy zrobić wszystko, aby powstrzymać ten horror.
Mhm. No właśnie, a propos aktualności, kilka godzin temu w prasie pojawiła się informacja o tym, że no właśnie tutaj duży znak zapytania stawiam, czy jeden ze statków został zaatakowany, bo pojawił się wybuch. Co tam dokładnie się dzieje na miejscu?
Tak, pojawił się pożar w wyniku ataku drona. Była to łódź, na której znajdował się komitet sterujący i to byli członkowie poprzedniej Flotylli Wolności. Tutaj zaznaczę, że my nie jesteśmy Flotyllą Wolności, ale z nią współpracujemy, służy nam pomocą, radą.
Mhm. Mhm.
Wszyscy są bezpieczni, na pokładzie nie było członków ani członkiń polskiej delegacji. Obecnie trwa dochodzenie, co się dokładnie stało i o godzinie 11 czasu polskiego będzie właśnie konferencja globalnej flotylli SUMUD, na której dowiemy się więcej informacji.
Mhm. No dobrze, i jak to będzie wyglądało na miejscu? Bo jak wiadomo, wspomniałeś o tym, że pomoc humanitarna, no, dostarczenie jest jej niemożliwe i blokowane przez Izrael.
Czyli dopłyniemy, trzymamy kciuki, żeby się udało, ale w jaki sposób to się może udać?
No oczywiście przede wszystkim może się udać, jeśli będziemy pilnie to obserwować, jeśli będziemy nagłaśniać, jeśli nie pozwolimy na działania Izraela, żeby zablokował tą pomoc humanitarną i tak naprawdę poprzez flotyllę zniesiemy całą blokadę Gazy. Nawet jeśli flotylla jest bardziej tutaj aktem symbolicznym, bo siłą rzeczy na tych statkach ona nie zaspokoi całych potrzeb ludności Gazy.
Mhm.
Tony żywności, pomocy, leków siedzą na granicy lądowej przy przejściach granicznych. Przede wszystkim to musi zostać otworzone, te przejścia, i to jest główny cel flotylli. A to, żeby dopłynęła, to jest po prostu jedna akcja, która jest akcją solidarnościową z Palestyńczykami.
Mhm. A jak to wyglądało w poprzednich latach? Bo jak wspomnieliśmy na początku, wyprawy wcześniejsze też były i to ma dosyć bogatą historię.
Tak, no w 2010 roku, to jest bardzo istotna kwestia, 10 członków statku, który wypłynął z Turcji, zostało zabitych przez izraelskich komandosów. Jeśli chodzi o dwie flotyle, które płynęły w tym roku, to które wszyscy śledziliśmy, jej członkowie zostali zatrzymani, a następnie deportowani z Izraela. Czy tak się teraz stanie? Mamy nadzieję, że nie. Flotylla płynie po wodach międzynarodowych, działa w ramach prawa międzynarodowego i konwencji genewskiej. Nie powinno nic się stać i pytanie, dlaczego w ogóle musimy się obawiać, że statek płynący w misję humanitarną może zostać zatrzymany, może zostać ostrzelany.
Mhm.
To są te pytania. To są pytania także, dlaczego nasz rząd wciąż nic na ten temat nie mówi, dlaczego premier Sikorski zaczyna się w dniu wypłynięcia flotylli, zaczął się zastanawiać, czy Polska powinna ponosić koszty ewakuacji osób, które wybierają się w regiony, które MSZ wskazuje jako zagrożone. Jednocześnie, gdy rząd polski kilka miesięcy temu ogłosił, że zapewni bezpieczeństwo zbrodniarzowi wojennemu Netanyahu, jeśli ten zdecyduje się wybrać na obchody wyzwolenia Auschwitz. To jest pytanie, dlaczego polski rząd nie chce bronić polskich obywateli na misji humanitarnej, a jest w stanie wyjść przed szereg, by zapewnić bezpieczeństwo zbrodniarzowi wojennemu.
Mhm.
Są te pytania, które musimy adresować do naszego polskiego rządu, naciskać, wywierać presję, chodzić na protesty, udostępniać informacje w naszych social mediach. Od tego zależy i powodzenie misji humanitarnej, i zakończenie ludobójstwa w Gazie, które musi nadejść jak najszybciej.
Mhm. Muszę cię w takim razie zapytać, jeżeli jesteś w stanie powiedzieć trochę o przygotowaniach do wyruszenia, jeżeli chodzi o polską delegację i pomoc humanitarną. Jak to wyglądało przed wyruszeniem? Trochę głupio mi pytać o nastroje, ale też no, jestem ciekaw, czy tam się pojawiały te obawy o to, że to jest, no, miejmy nadzieję, że nie, ale potencjalnie ryzykowna wyprawa.
Oczywiście, że się obawiały. Oczywiście wszystkim to nam przeszło przez głowę. Jednocześnie wszyscy są zdeterminowani, wiedzą, że mogą zaryzykować życiem po to, aby ratować innych. No to są odwołanie się do tradycji polskich, walki o wolność naszą i waszą, tradycji Żegoty, ratowania ludzi z ludobójstwa.
Wszyscy byli gotowi, wszyscy po prostu też ja osobiście od siebie, że to daje pewną nadzieję faktycznie na lepsze jutro, jak się widzi to całe zorganizowanie na świecie, to całe poruszenie tych wszystkich ludzi, po prostu setki ludzi, którzy decydują się tak, możemy zaryzykować życiem, aby dostarczyć pomoc głodującym. To daje po prostu nadzieję, zwłaszcza że dużo pesymizmu jest obecnie względem przyszłości i to jest taka mała iskierka, która dodaje po prostu siły, więc morale tutaj są bardzo wysokie pod tym względem. Jeśli chodzi o takie bardziej może logistyczne <laughs> kwestie, no to my jako Global Movement to Gaza i w ogóle globalna organizacja to jest, narodziła się z globalnego marszu do Gazy, który się odbywał w Kairze. Marsz niestety się nie udał, został zablokowany przez władze egipskie. I w ramach tego kolejną próbą podjęcia przełamania blokady stała się blokada morska, która została także zainspirowana przez Palestyńczyków z Gazy, gdyż znacznie łatwiej jest zatrzymać jeden statek, ale co jeśli będzie to 20, co jeśli będzie to 30 i będziemy po prostu próbować do skutku, aż ta blokada zostanie przełamana.
Jakiego rozwoju scenariusza się spodziewacie? No bo rozumiem, że Izrael będzie stosował wszelkie możliwe środki, żeby te statki zatrzymać. To co się może dziać? Co przewidujecie?
Mamy przygotowanych kilka różnych scenariuszy i plany działania wobec tych scenariuszy. Niestety nie mogę o nich mówić w szczegółach.
No rozumiem. Mhm. No ale zakładacie też jakąś zatrzymanie zbrojne, rozumiem, tak?
Nie jest to wykluczone, jesteśmy przygotowani na każdą ewentualność, jednak wciąż to jest misja działająca w ramach prawa międzynarodowego i liczymy, że polski rząd także stanie za prawem międzynarodowym i jasno się opowie przeciwko jakimkolwiek akcjom skierowanym przeciwko flotylli.
Mówiłeś o 24 statkach, które wypłynęły najpierw, potem 5 miało awarię, dopływają, a w sumie tych statków ile ma być? Bo ja przeczytałem informację o 100, ale rozumiem, że...
Tak, około setki ma być, ponieważ teraz z Tunezji już jakby w porcie znajduje się więcej statków i jakby ta delegacja barcelońska, że tak ją nazwę, dołącza do tunezyjskiej.
Mhm.
Do nich jeszcze dołączą delegacje z portów nie w Turcji, tylko we Włoszech oraz w Grecji i wspólnie utworzą liczbę około 100 statków.
Mhm. Znaczy to są różne jednostki pływające, tak? To są tam jachty, nie jachty, nie tylko, bo statek jest bardzo pojemnym pojęciem.
Tak.
Mhm.
Tak, statek to jest często nawet zbyt duże pojęcie, bo to często są po prostu bardzo niewielkie łódki, które po prostu mają przede wszystkim próbować przełamać tą blokadę, pokazać, że nie zgadzamy się na to, pokazać, że się da i licząc na to po prostu powoli ukruszyć to, co już przypomnijmy, trwa od prawie 18 lat ta blokada.
A i to ja jeszcze jedno pytanie. Jeżeli uda się im dopłynąć, bo nie zostaną zablokowane przez stronę izraelską, to co? Co wtedy? Czy mają jakąś realną, mogą przynieść pomoc?
Tak, jakby pozostajemy w kontakcie z osobami na miejscu w Gazie, z organizacjami w Gazie, które rozdystrybuują tą pomoc do osób potrzebujących.
Bo do tej pory nawet to dystrybuowanie pomocy jest tam przecież problemem, więc
Tak, no tutaj warto wspomnieć o Gaza Humanitarian Foundation, gdzie te punkty odbioru pomocy humanitarnej stały się po prostu pułapkami, w których ludzie ginęli, byli rozstrzeliwywani. No przypomnijmy historię, którą podzielił się były amerykański żołnierz. Nie przypomnę sobie niestety jego nazwiska. Był on członkiem Zielonych Beretów wcześniej, który opisał, że dał jednemu chłopczykowi jedzenie, po czym ten chłopczyk po prostu ze łzami w oczach pocałował go w rękę, tylko po to, by kilkanaście metrów dalej został zastrzelony przez izraelskich żołnierzy. To są takie historie i to się nie może dziać.
Straszne.
To chyba całkiem niezła puenta naszej rozmowy.
Tak. Rafał Piotrowski.
Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.